Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie. K P Piła dziś podejmuje Iskrę Szydłowo. To pożegnanie Mateusza Ziarnowskiego właśnie na boisku. sto trzydzieści cztery spotkania w seniorskiej piłce rozegrał Mateusz Ziarnowski w barwach K P Piła. Próbuje Iskra już z przodu, Bismarck, on z numerem jedenastym coraz bliżej tego pola karnego, strzał i gol! I gol dla Iskry Szydłowo! jeden do zera! Mamy pierwszą bramkę w czwar- piątej już minucie tego meczu. Iskra wychodzi na prowadzenie. Się zaczyna od pierwszej minuty. Tam jest prawa strona, Miłosz Kowalski, Kacper Zieliński nie doszedł, nie doszedł do piłki. Patryk Wajer jeszcze... Jeszcze za bardzo nie mieliśmy. Teraz jest wrzutka w stronę Gracjana Lechowicza, poprzeczka! Nie było tam spalono. Pocierpieć, jest Maciej Ćwiek, będzie wrzutka w pole karne. Adrian Mikołajczak, jeszcze Miłosz Kowalski pogubił się w tym. Mają, mają opcję na zmiany. Sześć zmian z Kłosem Gałowo dokonał klub piłkarski Piła. Teraz jest Jakub Durkiewicz, on ma szansę minąć bramkarza. Franciszek Kanduła wybija piłkę. Jest po prawej stronie Patryk Wajer, jest Kacper Zieliński, szuka tutaj możliwości do oddania strzału, wlatuje Jakub Durkiewicz w naszego zawodnika, ale z tego co widzimy, to nie on w polu karnym, a, a on szuka swoich partnerów z zespołu. Maciej Ćwiek, to on. Do piłki dobiega Adrian Mikołajczak, szuka znowu zagrania w pole karne, Jakub Trit broni. Musiał dyskutować, no i też nie mógł, a teraz Adrian Pietrowski, gol! Mateusz Ziarnowski! No ten, który dzisiaj jest głównym aktorem dla kibiców. No w barwach, w tych czarnych koszulkach podwyższa prowadzenie dwa do zera. Zgasił tą piłkę wtedy, kiedy ona wykonywała kozioł. Teraz Adrian Pietrowski nie może pozwolić się do odwrócenia się Łukaszowi Skwarkowi. Zagranie do Jakuba Durkiewicza, Oskar Aleksewicz. Kapitalna interwencja. Ma swoje centymetry. Jest wrzutka, jest strzał. I znowu Adrian Mikołaj. Rzut rożny, będzie korner. Jest Adrian Pietrowski, na blisko rozegrany ten stały fragment gry, dośrodkowanie w pole karne i co? I poprzeczka! Czy będzie dobitka? I co?
I gol! I gol! Janek Stasiak, nasz środkowy obrońca! Ten, który mecz z Kłosem Gałowo zaczął na ławce rezerwowych. Ten, którego nie było z nami w szansę. Teraz podpina do tlenu swój zespół. Podpina do tlenu K P Piła i daje jeszcze nadzieję na to, żeby wrócić w końcówce. siedemdziesiąta czwarta minuta. Wychowany K P Piła strzela bramkę. No już masz opcję do zagrania. Szymon wchodzi w pole karne. Czy to będzie szansa na strzał? Gol! I dwa do dwóch! Szymon Strużyński! dwa do dwóch! Szybki remis! siedemdziesiąta szósta minuta! Szymon Strużyński, numer jedenaście! W bramce Jakub Trit, numer siedemdziesiąt siedem! Ale ta bramka dla nas to niczym jackpot, niczym właśnie te dwie siódemki. I kibice znowu zbudowani, znowu słyszymy jeszcze jeden. Nasz obrońca z przodu. Teraz świetnie Szymon Struszyński, Adrian Pietrowski, strzał, taki centrostrzał, e, można by powiedzieć. Już Kowalski, czy będzie strzał? Jest strzał, e, ale zablokowany jeszcze Patryk Majer, ależ było zagrożenie, Łukasz Skwarek, wrzutka, e, bardziej strzał. Jest coraz mniej aktywny Szymon Struszyński, przyjęcie piłki, czy to będzie strzał? Nie! Nie ma bramki, strzał był! Zbigniew Barańczyk, wrzutka na drugą stronę i co? I spalony Jakub Rak. Szukał teraz dalekiego zagrania Alan Majewski, czy będzie strzał? Kasuje tą akcję! No niesamowite emocje teraz na stadionie. Sate Kacper Zieliński kontra Jakub Trit jeden do zera. Kacper Zieliński Pewsewicz rozpoczyna swój taniec. Łukasz Skwarek strzał. No i nie wyszł. Kontra Jakub Trit, Szymon Strużyński, gol! Gol, gol, gol! No i podbiega do piłki Roman Michorek i co? I ponownie Daniel Kozak kontra Jakub Trit. I Daniel Kozak wyciągał się Jakub Trit. Obrońcę Oskar, ale to jest strzał, którego miał szansę. Zbigniew Barańczyk kontra Jakub Trit. Zbigniew Barańczyk i nie ma! Nie ma gola! Daleki rozbieg, Oskar no już poluje, już tańczy i gol! Gol dla Isanie bohaterem. Adrian Pietrowski, strzał i gol! Oskar Aleksewicz, Dariusz Nowak, czy on to skończy? Koniec! To jest koniec! pięć do czterech. IskraSzydłowo po jakże fantastycznym i pełnym emocji meczu pokonuje klub piłkarski Piła pięć do czterech w rzutach karnych.